I stracimy trochę pieniędzy, ale dostaniemy bardzo silne roszczenie do Nilheim. Użyjmy tego roszczenia. W końcu Nilheim jest tym, co chcieliśmy pozyskać. Jest to bardzo silne roszczenie, które możemy wykorzystać przeciwko naszemu bardzo słabemu sąsiadowi. Nie będziemy wzywali pomocy kogoś innego tutaj. Zbierzemy po prostu nasze siły w jednym miejscu. Riften ma tylko dwie ziemie, a zyskanie Nilheim da nam ziemię, którą będziemy mogli oddać naszemu synowi pod władanie. I o dziwo, nasz syn ma wnuka. I to będzie Ingol. Odziedziczył po ojcu siłę, jak już widać. No proszę, w Kastav pojawiła się żółta gorączka. Miejmy nadzieję, że nie będzie to nic groźnego dla naszych ludzi. Tymczasem, jak się miewa nasz spisek? Dosyć słabo. No niestety, ale nasza mistrzyni szpiegów z niego wypadła. Chyba skrócił ją o głowę. Morlan jest nowym mistrzem szpiegów. No, sytuacja nie jest za ciekawa. Musielibyśmy sporo ludzi przekupić, by teraz coś nam z tego wyszło. No zobaczmy, dalej się na to nie godzi. No sytuacja jest trochę patowa, ale być może gdy uda nam się przekonać osoby, które trochę mniej znaczą w tym królestwie, to być może, ale tylko być może uda nam się ten spisek. Zobaczmy, kogo jeszcze możemy zaprosić. Trochę nas to będzie wszystko kosztowało, ale miejmy nadzieję, że wystarczy. Już nas bardzo dużo kosztuje ten spisek, ale to musi wystarczyć.
Teraz wyślemy jeszcze naszego mistrza szpiegów, by skład, znaczy naszego kanclerza, by siał niezgodę na dworze imperialnym. Może dzięki temu wszyscy pokłócą się o małego lorda. Sporo osób zaakceptowało nasz spisek i mamy już praktycznie dziewięćdziesięcioprocentowe poparcie wśród tych ludzi. Miejmy nadzieję, że spisek nie wyjdzie, a cała sytuacja skończy się dla nas sukcesem. Wysyłajmy więc naszych żołnierzy do Riften, mimo że to są pomniejsze już oddziały, ale zróbmy to z nimi. Nie potrzebujemy tutaj jednej armii, nasz przeciwnik nie jest zbyt silny, możemy poczekać, aż nasi żołnierze się po prostu zbiorą. Powinni bezproblemowo zdobyć Riften. Oczywiście z Nilheim, stolicą, która również nie jest jakoś silnie broniona, ludzie nie mają tam dużej nadziei na zwycięstwo. Kanclerz ze Skybornu próbuje uzurpować nasz tytuł, co jest po prostu śmieszne. I to z Królestwa Hialmarachu. Próbuje po- podbić nam naszą białą grań. No cóż, spróbujmy się więc jej pozbyć. Oczywiście jest szansa, że to się nie uda. Nie może być tak, że szpieg panoszy się na naszych terenach, ale wszystko się udało. Szpieg został zabity. I nie udało się jej wywalczyć roszczeń do naszych ziem. Świetnie! Pojawiła się rebelia w Riften. Oczywiście konkretnie w Ravenstead. Miejmy nadzieję, że ta rebelia pogrąży ten teren w chaosie. I proszę, teren Ravenstead przeszedł pod władanie Królestwa Winterholdu. A Nilheim przejdzie pod nasz. No proszę, za sto czterdzieści sześć monet tysiąc żołnierzy pojawi się u nas i to są zwykli... No proszę, książę. Książę dowodzący armią najemnych żołnierzy. Kupmy go, jednakże nie potrzebujemy jego wsparcia teraz. Je, te żołnie-, ci żołnierze po prostu będą nam służyć w przyszłości.
Na obecną chwilę niech oni sobie będą, ale nie potrzebujemy ich usług. Trochę za nich zapłaciliśmy, ale służą nam za darmo. Przynajmniej na obecną chwilę. No i świetnie, udało nam się zdobyć Nilheim. I sytuacja już zaraz się skończy. Teren zostanie przez nas zajęty. A dzięki temu, że mamy najlepszych, ciężkich, ciężko zbrojnych żołnierzy na całym kontynencie, nie powinno być z tym żadnego problemu. No cóż, król się nie chce poddać. No i świetnie, naszemu mistrzowi szpiegów udało się z imperialnej wyspy ukraść trochę technologii. Wiara tysiąca mnichów. Hmm, widać, że jedna z pomniejszych wiar w danym regionie trochę się zmieniła, bo herezja zaczęła przekraczać to, co sobie inni ludzie wyobrażali. Herezja stała się główną wiarą. Ale na szczęście nas to nie dotyczy, bo nie są to nasze sprawy. No dobra, spróbujmy więc y, zapłacić. Być może jak zapłacimy y, kilku ludziom, których właśnie tamta osoba musi wynająć, być może wtedy i właśnie wtedy uda nam się to zabójstwo. Jeżeli to zabójstwo się nam wtedy uda, to okaże się, że te pieniądze były tego warte. Dobrze, zobaczmy więc, jak ma się sprawa z naszymi, yy, z naszymi awansami kulturalnymi, ekonomicznymi i militarnymi. No proszę, możemy polepszyć nasze fortece, ale jeszcze tego nie zrobimy. Lepiej, żebyśmy powiększyli i ulepszyli miasta. Jeszcze niestety mamy zbyt mało punktów ekonomicznych, byśmy mogli przejść ciut dalej, jeśli chodzi o nasze fortece. No i świetnie, król Tynwen umarł, imperator. Sukces. Łódź Tynwena zatonęła jak kamień w tym przykrym wypadku. Niestety, to okazało się, że to naprawdę było morderstwo. I wszystko idzie do nas, więc ludzie mogą teraz spróbować nas zabić. Ale okazało się, że rozbiliśmy trochę to imperium.
Teraz będzie rządził książę Neven. Właściwie to nie. Tereny się bardzo podzieliły teraz. I wszystkim rządzi, rządzi król Bedwen z Cyrodiiliańskiego Imperium. No, no proszę. Nie wiem, kim on jest, ale jakimś cudem rządzą ludzie z Evermoor tu teraz. Nie wiem, jak do tego doszło. Nie mam najmniejszego pojęcia. Ale teraz czas na króla pogranicza. Spodobało nam się to całe spiskowanie, nie powiem. Ale wymaga ono dużej liczby pieniędzy. Król Evermoor chyba też niedługo zejdzie i dzięki temu uda nam się osłabić wszystkie te tereny, co będzie dla nas niezwykle korzystne. No cóż, król Chrorke próbuje się poddać i zyskujemy kolejną ziemię. Nasza domena została powiększona o kolejny teren, a my możemy odwołać nasze wojska. Jak widzicie, nasi najemni żołnierze zostali, dlatego mamy tysiąc dodatkowych żołnierzy, którzy są ponad nasz limit. Możemy stworzyć jeden tytuł, Nilheim, ale potrzebujemy trochę pieniędzy, by go odzyskać. W każdym razie na razie czekamy. Świetnie, okazuje się, że szeryf Kurwal z Markartu wie, jak pozbyć się króla pogranicza. No i proszę, udało się. Dzieciak został otruty i teraz wszystko z Markartu przeszło na Utacha z pogranicza. Jestem ciekaw, jak działa porwanie, co ono daje w ogóle. Ale spróbujmy wymyślić kolejny spisek. Bardzo się rozkręciliśmy, ale musimy w końcu doprowadzić do podziału tych ziem. No proszę, tutaj mamy drobną rebel- rebelię i to kolowiańską o dziwo. Co jest tym bardziej wręcz śmieszne. Znowu mamy stolicę na Wyspie Imperialnej.
Jestem ciekaw, jak wasale odnoszą się do swojego nowego władcy. Hmm, lubią go, bo nie jest on człowiekiem złym, mimo że jest fanatyczny, ale jest dobry, szczery, cierpliwy, ambitny przede wszystkim. No cóż, miejmy nadzieję, że niedługo ta sytuacja się trochę odmieni. Zobaczmy, jak tam nasz kolejny spisek. Powiem, że całkiem sporo osób w naszych spiskach uczestniczy. Im większy procent udanego spisku, tym większa szansa, że on się uda. No cóż, zaprośmy kolejną osobę do naszego spisku i czekajmy, aż nasze pieniądze, nasze kieszenie wrócą. Nasze kieszenie się zapełnią ponownie pieniądzem. No cóż, jesteśmy dosyć gniewni, ale mimo wszystko jesteśmy szczęśliwi z naszego stanu rzeczy u nas. Ale zdajemy sobie sprawę z zagrożenia, jakie sprawia nam właśnie to wszystko i te wszystkie tereny. No proszę, Madlan został liderem rebelii z Reach. Mamy tutaj rebelię. Tym samym zerknijmy, jak ryzyko rebelii jest na tych terenach. Tymczasem wyślijmy naszego marszałka. I właśnie w Karwasten próbował wzniecić rebelię. O. No cóż, nasz syn decyduje się dołączyć do gildii wojowników. O dziwo, może tutaj stracić życie, ale być może razem z innymi braćmi tarczy na tych właśnie podróżach uda mu się zyskać cenne doświadczenie, a może i skarby. Cóż, możemy mu na to nie pozwolić, ale wiedząc, że jest on gniewny zarówno jak my, jest pod znaku wojownika, jest Nordem i wiemy, że jest świetnym wojownikiem, więc pozwolimy mu na to.
Nie jest on już naszym, jakby to powiedzieć, yy, poddanym, ale jest członkiem Gildii Wojowników. I dalej jest naszym następcą, więc nic się nie zmieniło. Miejmy tylko nadzieję, że nie zginie. Możemy go zaprosić na nasz dwór, nic się nie stanie. Niech dowodzi Gildią Wojowników właśnie z naszego terenu. terenu. No cóż. No cóż, o dziwo nie jest już z Gildii Wojowników. <laughs> Trochę oszukałem tą sprawę. No cóż, szkoda. Mogłoby się to skończyć ciekawie, ale uczyńmy go honorowym. Tylko dlatego. Chociaż to nic nie zmienia, dalej jest członkiem Gildii Wojowników tak naprawdę.